Portugalia to zespół, który jak pokazał mecz z Włoszkami, jeżeli nie zagrywasz, to pozwalasz im grać. Dopiero Sorokaite i Chirichella dały taki sygnał do boju i, i pokazały, że przy pomocy dobrej zagrywki można ułatwić sobie z nimi granie. I jeżeli tej zagrywki nie pokażemy, to czeka nas później trudne zadanie w zatrzymaniu czy blokiem obroną, bo są to sprytne dziewczyny potrafiące grać, obijać blok i, i, i wykorzystywać swoje walory.
We work a lot in the, the tactical issues, and uh, we are we are coming here to surprise the other teams. Uh, it's our first time in this type of event, and uh, and uh, we want uh, first victory here.